Wczoraj po przybyciu do Lądku Zdroju przebyłem mały horror, a właściwie przeżyłem, <laughs> bo zacząłem szukać miejsca, o tym już wczoraj wspominałem. No i nigdzie nie było. Nawet w hotelach nie było wolnych pokojów. To znaczy pewnie były, tylko im się nie opłaca na jeden dzień z jedną osobę nocować. No ale zaraz, przepraszam bardzo, to są hotele, więc co to znaczy nie opłaca się? No i w willach tak samo. Co tylko powiedziałem przez telefon, że na jedną noc i na dzisiaj, to nie ma miejsc, nie ma miejsc, nie ma miejsc. Dopiero trafiłem do takiego małego pensjonatu przy ulicy Kościuszki. Paweł i Marek. Coś takiego. Już dokładnie nie pamiętam. W każdym razie tam otrzymałem pokój wyjątkowo. Także groziło mi spanie pod chmurką. A noc nie była za ciekawa. Lało, a dodatkowo jeszcze była burza. Uff, opatrzność losu uchroniła mnie przed tym. No a teraz zmierzam do Kątów Bystrzyckich. Ale jakoś mi się ta droga dłuży. Najgorsze w całej trasie nie jest to mozolne wspinanie się pod górę. Nie, nie, nie. Nie jest poszukiwanie noclegów. Najgorsze są te wszystkie muchy, różnego rodzaju latające paskudztwa, które się ciebie czepiają w momencie, kiedy przechodzi się lasem na wilgotnych terenach, gdzie są jakieś kałuże czy coś w tym rodzaju. Nie wiem, muszę się czymś spsikać, jakimś środkiem, bo normalnie mam już tego dosyć. O, teraz też mi coś siedzi na twarzy. Fuh.
Ale super widoki. Naprawdę. No i teraz czas na Czarną Górę. Droga na Czarną Górę jest dosyć rzeczywiście ale chyba już widać szczyt. To dobrze. Tak, już widać przebłyski. Jeszcze może jakieś 300, może 400 metrów.
To już siódmy dzień mojej wędrówki. Dzisiaj jest 27 lipca 2021 rok. No, zmierzam dzisiaj z Międzygórza, w którym jeszcze jestem, do schroniska na Jagodnej, niedaleko Spalonej. Po drodze wodospad Wilczki, jeden z najwspanialszych w Sudetach i w ogóle w Polsce, sanktuarium na Iglicznej. Potem schodzę na taką płaską powierzchnię, Długopole, Zdrój. No i wreszcie szosą niemiecką, szumnie nazywana autostradą niemiecką, mam dojść do schroniska na Jagodnej, gdzie mam nocleg. Około 30 km. To trochę sporo. Wczoraj też zrobiłem 30 km. No ale potem będą 2 dni troszeczkę mniejsze pod względem odległości przechodzonej przeze mnie.
Wszystko na Iglicznej zamknięte. W związku z tym idę dalej. A nawet kościółka nie można było obejrzeć. Jest to od 10, a musiałbym czekać. Schronisko też zamknięte. Nie wiem dlaczego. Niby ze względu na koronawirusa, ale jaka jest prawda? Nie wiadomo. Przez swoją nierozwagę nadrobiłem kilkaset metrów. Z Iglicznej zszedłem, zacząłem schodzić drogą asfaltową, a okazuje się, że szlak prowadzi zupełnie inaczej. Trzeba było wejść w lasek. No i właśnie teraz schodzę. Schodzę w dół. Dosyć ostro nachylona. Nachylone jest to zejście. Trzeba uważać, bo to śliskie kamienie.
Teraz idę między polami. Nagle okazuje się, że szlak skręca w prawo, potem w lewo. No i teraz tutaj widzę znak. Mam nadzieję, że nie zgubię trasy czerwonego szlaku. Pomiędzy polami jest to bardzo łatwo zrobić. Och, jak ja nienawidzę takiego właśnie chodzenia między polami. Traci się dużo czasu, a tak naprawdę nie no, może widoki są wspaniałe. Ale już w Marianówce przeszedłem szlak. Musiałem jeszcze raz się nieco cofnąć, aż odnalazłem właściwą polną drogę. I teraz właśnie nią idę. Przedzieram się jakimiś chaszczami do Długopola. Ciekawe, czy jak to długo się będzie szło. Nagrywam z telefonu, a mi się wyładowała bateria.